Hej, hej, Mordimer z tej strony. Witam bardzo serdecznie w trzeciej części moich szachów dla początkujących, taka seria. A no i zaczynamy końcóweczki. To jest pierwsza i chyba najważniejsza w szachach końcówka, gdzie mamy dwa gołe króle i wieżę. Teraz w jaki sposób może w ogóle do takiej sytuacji dojść? E, może dojść i to dochodzi czasem całkiem często. Oczywiście w tej sytuacji czarne zazwyczaj na wyższym poziomie po prostu poddadzą partię, nie ma sensu już grać, jest prawie niemożliwe, żeby to zremisować, a białe musiałyby być, nie wiem, pijane a, a i w ogóle nie patrzeć, co robią na szachownicy. E, dlatego zwykle czarne poddają, ale przeciwko słabszym przeciwnikom, jeśli też jesteśmy początkujący, musimy udowodnić, że wiemy, w jaki sposób tutaj e, zamatować przeciwnika. W jaki sposób może dojść do takiej sytuacji. E, otóż wystarczy, że białe mają przewagę tylko jednego pionka a, i ustawią sobie wieżę za tym pionkiem. Ten pionek sobie idzie na D siedem, czarne próbują powstrzymać go, ale oczywiście promocja na hetmana i po wymianie mamy sytuację, którą właśnie Wam pokazałem. Teraz co powinny robić czarne? Czarne zawsze powinny dążyć do centrum. Dlaczego? Ponieważ szachmat w tej pozycji wygląda w taki sposób. E, tylko i wyłącznie na obrzeżu, czyli na przykład tutaj na tej linii H e, mamy króla i ten król, biały król kontroluje trzy pola, natomiast wieża właśnie przybyła na linię H i zamatowała króla, kontroluje wszystkie pola wokoło, jest szach, dlatego to jest szachmat i wygrana. Czyli tylko ta pozycja, tylko na skraju szachownicy może być e, szachmat przy pomocy wieży i króla. Wracamy do naszej pozycji, to oznacza, że król powinien uciekać, uciekać po prostu od skraju szachownicy, od narożników i jechać do centrum, a do któregoś, na którejś z tych czterech pól. Jeśli król pojedzie na E cztery, to będzie oznaczało, a, że biały król kontroluje te trzy pola, a i wieża zaszachuje tego króla i ten król w następnym ruchu będzie już musiał uciekać. Dlatego najlepszym ruchem w tej pozycji e, będzie król E pięć. E, no i w tym momencie tutaj zaczynają się schody dla białych. Musimy wiedzieć, w jaki sposób e, dostarczyć mata. Dwie metody są, przynajmniej dla początkujących. Pierwsza, zamykamy króla w takim pudełku coraz mniejszym i mniejszym. Także pokażę Wam taką metodę. W ten sposób, to jest pudełko, także próbujemy tego króla zepchnąć jakoś tutaj do rogu. I teraz co może się stać? No, król oczywiście musi jechać na jedno z tych trzech pól, prawdopodobnie król E sześć, wieża na D pięć.
E, I po król F sześć oczywiście nie możemy zamknąć w mniejszym pudełku, bo wieża będzie pod atakiem. Także to jest taki jeden z błędów, które początkujący mogą wykonać. Wieża musi być broniona, zawsze musi być broniona przez króla, czyli musimy skoordynować działania króla i wieży. Musimy podciągnąć tego króla. E, król E sześć i teraz nie szachujemy, a bo król nam ucieknie z tego naszego pudełka, ale robimy jeszcze jeden ruch, a i dopiero teraz domykamy to pudełeczko. A król sobie gdzieś jedzie, domykamy pudełeczko, także pudełko jest mniejsze i mniejsze. E, król G siedem i znowu podciągamy króla. I znowu podciągamy króla. E, król G siedem i wieża na F sześć i mamy to pudełeczko mniejsze i mniejsze. A także na samym końcu ustawiamy takie pudełko i to jest najmniejsze pudełko, które możemy ustawić. Chodzi o to, żeby król mógł się poruszać między tymi dwoma polami, a i w tym momencie, jak król się właśnie ruszy, podciągamy naszego króla, a i tutaj jest trik, ponieważ jeśli zamkniemy króla w mniejszym pudełku, będzie to remis i to byłby kompletny dramat. Będzie to remis. Oczywiście, że w tej pozycji musimy zamatować. Czyli nie zmniejszamy tego pudełka do, do tylko jednego pola, a no bo po prostu e, to będzie remis. Także to byłby wielki, wielki dramat. Jeśli nauczycie się już zauważać takie rzeczy, e, no to w tej pozycji na przykład tą e, wieżę można ruszyć od razu na G pięć, a i jeśli ten król zacznie uciekać na, na linię H, no to po prostu król podejdzie sobie, e, broni wieży, a no i później w kilka ruchów będzie tutaj szachmat, z-, robimy to malutkie pudełko i wygrywamy. A jeśli król zacznie uciekać tędy, e, król F osiem, no to takie rzeczy trzeba zauważać, ponieważ biały król kontroluje wszystkie te pola, a wieża kontroluje też la-, linię G. E, czyli jeśli czarny król ruszałby się na E osiem, to oczywiście matujemy na G osiem. No i takie ćwiczenie małe, jaki ruch byś w tej chwili wykonał. Oczywiście bardzo dobrze. E, bardzo dobrze kombinujesz. Wieża G sześć albo wieża na którekolwiek z tych pól, e, oczywiście wygrywa w dwóch ruchach, e, na przykład wieża G jeden to jest tak zwany wyczekujący, e, ruch, a no i po królu E osiem, e, mamy tutaj takiego szacha mata. Także to jest jedna metoda, robimy takie pudełko, a i na końcu w tym pudełku oczywiście, e, zamykamy, tylko pamiętajcie, nie dostarczamy tutaj, e, remisu, tylko wygrywamy. To pudełko ma być takie dwupolowe, po tych dwóch polach, e, po prostu czarny król musi sobie jeździć. E, jest jeszcze jedna metoda, która jest wolniejsza, o około pięć do dziesięciu ruchów wolniejsza, natomiast nie ma kompletnie ryzyka, żeby zdarzył się, e, po prostu remis. Nie ma możliwości dania pata.
E, czyli co robimy w takiej sytuacji? E, wybieramy sobie jeden, jedną z krawędzi, w tym wypadku będzie to linia H albo tutaj ósma linia. Wybieramy sobie linię H i teraz to, co musimy zrobić, to odciąć tego króla, czyli robimy to w ten sposób. Jedziemy wieżą na D jeden, a powód jest bardzo prosty. W tym momencie król kontroluje wszystkie te pola, czyli jeśli ten król a, pojedzie na E cztery, to co musimy zrobić, już chyba widzicie, ten, ten król kontroluje te trzy pola, wieża jedzie sobie na E jeden, no i te wszystkie pola są niemożliwe, są obstawione przez białe, więc król musi się zwijać na linię F, potem na linię G i w końcu na linię H. E, także król jedzie na przykład e, król F trzy i teraz podążamy królem na D cztery. E, I teraz mamy taki, e, taki trik, jeśli król pojedzie na F cztery, robimy dokładnie to samo, czyli dlatego właśnie królem nie ruszyliśmy się na D trzy. E, to też jest możliwe i to też Wam wyjaśnię, e, ale w tym wypadku e, oczywiście na, na król F dwa po prostu przerzucamy tę wieżę. Wieża jest długodystansowa, może się ruszyć na po prostu przeciwny koniec szachownicy. Jeśli król będzie za nią podążał, to zamiast ruszać króla na D trzy, e, to nie jest dobry ruch, e, bo król by nam uciekł tutaj. Czekamy, aż ten król wpadnie na F cztery. Robimy też taki wyczekujący ruch, czyli wieża na E siedem, no i później szachujemy i ponownie mamy tę samą sytuację, kiedy wieża kontroluje wszystkie pola na, na linii F. No i król musi gdzieś pojechać, czyli król na G pięć i to samo z królem, czyli król E cztery. Ponownie nie jedziemy na E pięć, to jest też możliwe, to jest całkiem dobry ruch, ale w tym wypadku chcę Wam pokazać jedną z metod, no i później przerzucamy sobie tę wieżę tutaj, a i ponownie nie jedziemy królem na E pięć, ale czekamy, żeby móc tutaj właśnie, właśnie zaatakować, czyli najpierw robimy ten ruch wyczekujący, a i jeśli król pojedzie na G cztery, dajemy szacha i król będzie musiał być na tej linii H, czyli taka, taka właśnie metoda. Jeśli król zacznie nam uciekać, to po prostu podążamy jak cień skoczka, taki cień skoczka zawsze za tym królem, a no i na samym końcu oczywiście możemy zawsze w każdym momencie zamknąć króla w pudełku, podciągnąć króla na G sześć i dać mata, a, ale jeśli nie czujemy się na siłach, to po prostu możemy e, zrobić, e, podążać za tym królem, a i wtedy popchnąć go na tą linię H, e, król H sześć i ponownie e, po prostu podążamy za tym królem, król F sześć, król H cztery, a i później przerzucamy sobie wieżę w, tam, tam, w tamten sposób, a wieża na G siedem, a no i król, królowi zostało tylko uciekać, bo jeśli król pojedzie na H cztery, to dostanie właśnie mata na krawędzi, czyli musi sobie dalej uciekać, a no ale szachownica się kończy, więc to również skończy się matem. I oczywiście ta metoda jest wolna od ryzyka zremisowania, czyli nie ma tutaj możliwości pata. Co jeśli król nie będzie współpracował i nie pojedzie nam na pole E cztery, tylko zacznie uciekać w przeciwnym kierunku, a my podążamy. Tak samo cień skoczka, my tu podążamy e, i a dalej podążamy i robimy dokładnie to samo, co właśnie Ci pokazałem. E, Natomiast jeśli król sobie zacznie uciekać gdzieś głębiej, tym lepiej dla nas, bo możemy wieżą po prostu odciąć tego króla. No i chodzi o to, żeby odcinać tego króla po prostu coraz bardziej i bardziej i na końcu zamatować. A czyli w tym wypadku na przykład król F pięć. A i teraz król może pojechać na D sześć i po prostu podążać za tym królem, a może też pojechać na D pięć. Różnica jest taka, że nie robimy tego wyczekującego ruchu, czyli na przykład e, mamy tutaj król F cztery, e, wieża od razu na E osiem, e, no i teraz mamy dokładnie tę samą sytuację. Czarne są na ruchu, więc jeśli pojadą e, na, na pozycję opozycyjną do króla, wejdą w opozycję, no to od razu e, go szachujemy i pchamy na linię G, a jeśli nie zaczną uciekać, no to oczywiście podążamy, a no i w tym wypadku jeszcze raz możemy zawsze w każdym momencie możemy zamknąć tutaj w tym, w tym pudełku, w tym boksie król D dwa, król F dwa i teraz mamy znowu tę samą pozycję, król E trzy, król zaczyna bieg, biec w stronę wieży, ale wieża może zostać po prostu przeniesiona tutaj na F jeden, a no i robimy dokładnie to samo, czyli, czyli sobie tam podążamy a za tym, za tym królem i na samym końcu król musi, musi po prostu wejść. Jeśli wejdzie na linię H, oczywiście od razu go odcinamy, a jeśli po prostu na linię G, no to też wypychamy go na linię H. A no i mamy dokładnie tę samą pozycję, tak? Król sobie tutaj biegnie, my przerzucamy wieżę i jeśli król zacznie biec w przeciwnym kierunku, mamy mata, będzie mat, a, a jeśli sobie biegnie do narożnika, no to po prostu podążamy sobie za nim, a i na końcu go matujemy. Jakie jest ryzyko? Jakie jest ryzyko? Jedyne ryzyko, jakie tutaj jest po prostu, to jeśli jest taka pozycja, to nie podążamy królem. Pamiętajmy, zawsze wieża musi mieć, jeśli jest atakowana, musi mieć wsparcie króla, a czyli w tym wypadku, jeśli zaczniemy jechać królem, no to możemy stracić króla. To jest chyba jedyna możliwość, w jaki sposób możemy tutaj stracić wieżę i zremisować.
Ale poza tym to ta metoda jest dużo, dużo bezpieczniejsza. Jest jeszcze jedna możliwość, gdzie może nam się przytrafić katastrofa. pięćdziesiąt ruchów. Zwykle maksimum dwadzieścia pięć ruchów i dajemy mata tą metodą, ale może się zdarzyć, że po prostu król, który zamiast podążać za królem, tym cieniem skoczka, zacznie podążać za królem, ale w taki sposób, że przetnie linię wieży, no to wieża oczywiście nie kontroluje już tych pól za królem i król po prostu może nam uciec. I jeśli to zdarzy nam się kilkukrotnie, to może się zdarzyć, że po pięćdziesięciu ruchach nie będzie szacha mata. Jeśli nie ma pięćdziesięciu ruchów, już znacie tę zasadę, bez posunięcia piona i bez bicia figury, no to pięćdziesiąt ruchów białych i pięćdziesiąt ruchów czarnych, no to będzie remis, ale wierzę, że to nie może się wydarzyć. No po prostu wykonać ten sam błąd, po prostu przeciąć linię wieży, po prostu nie przecinajmy linii wieży i wszystko powinno być jak najbardziej w porządku. Także to wszystko wiesz już po dzisiejszym odcinku, w jaki sposób zamatować samotną wieżą króla. Także potrenuj troszeczkę, jeśli nie masz z kim trenować, to po prostu otwórz sobie jakąś stronę szachową, na przykład Lichess, ustaw sobie taką pozycję i graj sobie po prostu z komputerem tak długo, jak opanujesz to, to jest po prostu, to są podstawy, to każdy musi znać. Więc jeśli ten film był dla Ciebie wartościowy, klepnij łapkę w górę, jeśli uważasz, że nie był tak dobry, klepnij łapkę w dół i jeśli nie chcesz e, e, stracić szansy na oglądnięcie kolejnych filmów, zasubskrybuj, klepnij dzwonek. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia do następnego.